Witam na kanale Od amatora do profesjonalisty. Ja tylko przypomnę, że w sumie mam trzy minuty, bo to jest szybka rolka. I co tutaj mam? E, szlifierkę Makita, już Wam jaki mówię model, B O pięć zero cztery jeden i szlifierkę Powermat, nie wiem czy dojrzę, a jest, o, znalazłem nawet rok produkcji, to jest dla mnie P M S O tysiąc sto P M zero pięćset dziewięćdziesiąt. I teraz tak, ona ma według producenta tysiąc sto watów. I okej, dobra, e, tak jakby muszę się zmieścić w sednie, co chcę powiedzieć. E, ją mam, ona jest z dwa tysiące dwudziestego roku, więc nie krótko licząc ma pięć lat. E, ja ją na krótko włączę. Ona ma zajechane już łożysko, ale stopa jest dalej fabryczna i w pełnym filmie pokażę, będę szlifował i jedną, i drugą. I teraz tak, e, Powermat był zakupiony za około sto złotych. E, miałem sprawdzić sobie, czy mi siedzi ta konstrukcja, e, Makity. Makita B O jest dość drogą szlifierką. Ja ją kilka lat na nią chorowałem i kupiłem ją za, e, ostatnio z Allegro Days z miesiąc temu za trzysta pięćdziesiąt złotych, więc ta cena w końcu jest fajna. I, e, powiem tak, e, patrząc ją sz-, na szybko, to jest praktycznie kopia. Nie wiem, na jakiej zasadzie ona powstała, ale ja mam teorię, że Makita bardzo często korzysta, e, tak jakby z tych fabry-, fabryk chińskich zewnętrznych i jestem w stanie to udowodnić, mm, więc, e, tutaj już, e, ma, <laughs> korzystam z Makity, ale tak moim zdaniem trochę wygląda rzeczywistość tej marki. E, jest praktycznie identyczna. W PowerMacie jest poprawiony tutaj, e, wyjmowanie szczotek, bo ma tutaj za ten i ona ma tysiąc sto watów. E, B O ma, e, kiepskie trochę opinie, ale ja wytłumaczę w pełnym filmie, tak jak mówię, muszę się zmieścić w trzy minuty. Tutaj natomiast mamy silnik niby tysiąc sto watów, ale niestety jego tak jakby skuteczność jest znacznie niższa i to też zwrócę uwagę w pełnym filmie. Więc, e, film oczywiście, ja tylko zwrócę uwagę, że filmy są dostępne pełne na YouTubie, mam konto na Facebooku o tej samej nazwie, Od amatora do profesjonalisty na Instagramie i na TikToku, więc wszędzie gdzieś znajdziecie na coś fajnego, a tak naprawdę w dyskusję najchętniej to na swoich grupach tematycznych, linki znajdują się zawsze w opisie filmu, czy na Facebooku. Łatwiej mi jest wytłumaczyć niż na przykład na YouTubie. Ja już muszę kończyć, mija, e, prawie trzy minuty, więc dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia w następnym odcinku.